W Lewinie koło Kudowy jest słońce, które mnie zna, i strumyk, co nocą śpiewa, kaczeńce żółte i bzy. Tak w jednej z piosenek śpiewała Violetta Villas, artystka światowej estrady. Przez wiele lat mieszkała właśnie tutaj, w Lewinie Kłodzkim i zachwycała się tym miejscem. Czy słusznie? No, z doświadczenia wiem, że te okolice przyciągają jak magnes. W dodatku wciąż się zmieniają, zmieniają na lepsze. Jeszcze kilkanaście lat temu Lewin Kłodzki tak nie wyglądał. To miejsce raczej nie przyciągało ani turystów, ani tych, którzy chcieliby tu zamieszkać. Było jedynie punktem na mapie w drodze do Kudowy Zdrój. Teraz jednak jest zupełnie inaczej, bo gmina od pewnego czasu wciąż się zmienia. Ta zmiana nie byłaby możliwa bez środków europejskich. To między innymi one sprawiły, że gmina Lewin Kłodzki, która liczy niespełna 2000 mieszkańców, z każdym kolejnym rokiem wygląda coraz piękniej i coraz nowocześniej.
Gmina Lewin Kłodzki uplasowała się na drugim miejscu, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków unijnych w latach 2014-2021. Środki unijne, które mogliśmy i możemy pozyskiwać, są niezwykle istotne. W niesamowity sposób zmieniają gminy. Właściwie chyba z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że bez tych środków nie byłoby szeregu inwestycji, które udało się zrealizować.
A tych inwestycji jest tu naprawdę sporo. To, co najbardziej rzuca się w oczy, gdy jest się w centrum Lewina Kłodzkiego, to zrewitalizowany rynek. Udało się przywrócić mu dawny blask, na czym szczególnie zależało mieszkańcom. Zresztą wystarczy popatrzeć na to, jak rynek wyglądał wcześniej, a jak wygląda teraz. Jeszcze bardziej spektakularnie wygląda metamorfoza tego budynku. 10 lat temu, nawet 5 lat temu, ten budynek wyglądał zupełnie inaczej.
Zupełnie inaczej. Był brzydki, był po prostu niszczał.
A dzisiaj?
A dzisiaj jest piękny i żyje.
Co tutaj się mieści w tym budynku?
W budynku znajduje się siłownia, powyżej biblioteka z czytelnią, natomiast na poddaszu znajdują się pomieszczenia dla fundacji stowarzyszeń. Na parterze znajduje się sala kinowa.
Sala kinowa w tak małej gminie, wydaje się, że to niemożliwe, a jednak.
A jednak inaczej być nie mogło. Swego czasu w Lewinie funkcjonowało kino Violetta, więc to jest taki piękny ukłon ku tradycji. W tej sali odbywają się koncerty, odbywają się spotkania, odbywają się prelekcje, odbywają się seanse filmowe. Także ta sala bardzo ładnie funkcjonuje i służy mieszkańcom gminy Lewin. Taki przysłowiowy strzał w dziesiątkę.
Strzałem w dziesiątkę jest też inne miejsce, które się tu znajduje. Mowa o Izbie Pamięci Violetty Villas.
Panie dyrektorze, gdy patrzę na tę suknię, no to nie mam wątpliwości, do kogo mogłaby ona należeć.
Wszyscy od razu rozpoznajemy, że ta suknia mogła należeć do Violetty Villas, najsłynniejszej mieszkanki tej miejscowości, symbolu tego miasta. Jednoznacznie ona kojarzona jest z Lewinem, a Lewin kojarzony jest z Violettą Villas.
No i nie mogłoby zabraknąć takiego miejsca jak to miejsce, w którym się znajdujemy, czyli taka izba, która jest poświęcona właśnie tej postaci.
Jak najbardziej. Miejsce, w którym pamięć o Violetcie jest tutaj kultywowana i popularyzowana i takie było założenie, żeby to miejsce funkcjonowało, żeby turyści, którzy zaglądają do Lewina i chcieliby tutaj spędzić czas, mogli przyjść, zobaczyć, zapoznać się z twórczością Violetty Villas.
Turyści, którzy tutaj przyjdą, co mogą zobaczyć i o czym mogą posłuchać?
Przede wszystkim zobaczą bardzo ciekawe zdjęcia udostępnione przez krewnych artystki. Tworząc tę ekspozycję, nie mogło zabraknąć strojów, z których między innymi ona, oprócz oczywiście głosu, słynęła i stąd ta krynolina, obok której tutaj stoimy. Są też kopie tutaj tych najsłynniejszych jej sukienek, w których ona występowała, śpiewając różne utwory.
Postać Violetty Villas z pewnością przyciąga do Lewina turystów, podobnie zresztą jak to. To chyba najbardziej widowiskowy element panoramy Lewina Kłodzkiego, czyli jednotorowy wiadukt kolejowy, który jest elementem trasy Kłodzko-Kudowa-Zdrój. Konstrukcja ma 27 metrów wysokości i 120 metrów długości. To robota włoskich specjalistów. Wiadukt budowano 2 lata, a oddano go do użytku w 1905 roku.
Wiadukt jest symbolem Lewina. Bardzo długo zabiegaliśmy o wykonanie jego iluminacji. Iluminację zrealizowaliśmy oczywiście dzięki środkom unijnym we współpracy z gminą czeską Nowy Hradek. Zależało nam, by wiadukt ożył. Mało tego, dodam, że tak naprawdę wiadukt to jest taką bramą wjazdową do województwa dolnośląskiego i tym bardziej warto było wyeksponować ten zabytek. Staramy się realizować inwestycje, które przyciągną do Lewina turystów. Na chwilę obecną mamy zrealizowane dwa odcinki ścieżek rowerowych. Jeden odcinek znajduje się w Lewinie, w sąsiedztwie budynku Violetty Villas i w sąsiedztwie wiaduktu. Natomiast drugi odcinek położony jest w Taszowie. Staramy się również pozyskać kolejne środki, bo uważamy, że właśnie ścieżki są przyszłością.
Zadowoleni będą nie tylko rowerzyści, ale i kierowcy. Gmina cały czas stara się remontować drogi. Dodatkowo dba o to, by oświetlenie uliczne było jak najbardziej energooszczędne. Lewin Kłodzki chce być gminą niezależną energetycznie, dlatego w przyszłości chce, by powstała tu farma fotowoltaiczna. Już teraz dzięki funduszom europejskim udało się wybudować dwie instalacje fotowoltaiczne. Jedna z nich znajduje się na budynku szkoły. Szkoła zresztą, co choćby widać na tych zdjęciach, w ostatnich latach również się zmieniła.
Ja po pierwsze chodziłam do tej podstawówki. To jest szkoła, z której wyszłam, mieszkałam w Lewinie Kłodzkim. W tej szkole pełniłam funkcję przewodniczącej samorządu szkolnego, więc znam tą szkołę od podszewki. Oczywiście ona tak nie wyglądała.
To co udało się zrobić między innymi dzięki tym środkom z Unii Europejskiej?
Przede wszystkim szkoła została stermomodernizowana, czyli jest docieplenie, są wymienione wszystkie okna, jest wymieniona pełna elektryka, jest nowe ogrzewanie, bardzo nowoczesne, na hali ogrzewanie podłogowe, na hali sportowej wymienione okna, wymienione wszystkie ciągi komunikacyjne, no i dobudowane to miejsce, w którym my jesteśmy, czyli dobudowane piętro budynku szkolnego ze starego strychu. Powstały trzy sale piękne, ta sala, w której jesteśmy, sala matematyczna, ale też sala informatyczna, klimatyzowana, pięknie wyposażona i nowoczesny, duży, przestronny gabinet pedagoga szkolnego.
Cały czas się rozwijamy, cały czas realizujemy inwestycje, piękniejemy. Powiem Panu szczerze, że 20 lat temu tak naprawdę mnie osobiście, gdybym stąd nie pochodziła, to niewiele by zachęciło do odwiedzenia samego Lewina. Natomiast dzisiaj z chęcią bym ten Lewin odwiedziła, co potwierdzają również osoby, które dawno temu wyjechały z Lewina, dzisiaj wracają i same nie dowierzają, jak bardzo Lewin się zmienił.